Jeden.
Elo, elo, z tej strony Aro. Przed chwilą nagraliśmy dwa odcinki. Sytuacja była niestety nieprzyjemna, bo nie nagrało dźwięku z gry ani ludzi z Discorda. I od razu mówię, w prawym górnym rogu jest kamerka. Teraz, w tym momencie to będzie pierwszy odcinek z kamerką. I będą nagrywane jeden po drugim. W międzyczasie dojdzie jeszcze Warface i WOD, bo wyjeżdżam jutro. Jutro, to znaczy 2 lutego, bo nie wiem, kiedy to padnie. I są ze mną i Pumbuś, i Norbert, Konrad i Norbert.
<laughs> I Pumbuś, i Norbert, i Konrad, i Norbert.
Znaczy Pumbuś to jest Konrad, a Norbert to jest Norbi.
I Andrzej zajebał.
<laughs> Może być?
Konrad to jest Ludy, a Norbi to jest Noruby.
No ty jesteś szwagier, niby.
No, dobra.
Do tego
I jak tam było 841?
841 492.
4, 9, 2. I sytuacja taka, że
No zaczniemy od domu średniego.
Że zginąłem.
troszkę się zmieniła Phasmophobia, ale nie wiemy, czemu nam nie ma opcji wyboru tego poziomu trudności.
Dokładnie, trudności.
I no teraz niestety duchy mogą nas atakować. Tak fajnie były nagrane te duchy na tamtym odcinku. Teraz nie wiem, czy to się uda. <laughs> Mam nadzieję, że się uda.
Zobaczymy. W każdym razie zaczniemy od małego domku na poziomie średnim.
No ale nic, zapraszam. Znowu mały dom? Dobra, zaczynamy.
No, na tego na poziomie. Szybki.
Nie wiem, czy wszystko dodałem w tym momencie nawet. Taki błąd zrobić.
Dobra, to mały domek.
Mój dźwięk się nagrywał, ale nie nagrywał się z gry, ani wy się nie nagrywaliście.
Życie.
O, nie postarałeś się.
O, w tym momencie was wyłapuję. Także jest git.
Ty, ale po co dwa toolboxy?
Co?
A nie wiem.
Po co tyle kadzideł?
Ktoś dodał Spirit Boxa?
Może przez przypadek wziąłem, bo ja nawet nie zwracałem uwagi, co ja brałem, nie?
Sala dodatkowa.
Dobra.
Czytnik IMF.
IMF, sól i zdjęcie ducha.
Odpowiada każdemu, to mi
Każdemu.
Każdemu.
wystarczy.
Sandra.
Wydupiamy stąd.
Niby miało być tej aktualizacji, że trzeba odkręcać kaloryfery, ale nam nie chce tego wyłapać. Poczekajcie chwilę, ja trochę ściszę grę, bo mi się wydaje, że jest głośno.
Czy miało być? Nie, że miało być. Ale no tak tylko w poradniku mówili.
O, mam nadzieję, że będzie teraz lepiej. No jakim poradniku?
Dobra, ja idę od razu tutaj.
No na Steamie.
Jesteś tu? Jesteś tu? Cisza.
Panowie, szybka akcja, bo tak zepsuliśmy poprzednie odcinki.
Ty zepsułeś, o to się.
Jesteś tu?
Dobrze, przepraszam, moja wina.
Cisza.
To ty nie sprawdzisz przed nagrywaniem wszystkiego.
Jesteś tu?
Ty, a Jesus do nas nie dołączył? Bo mi się wydawało, że go słyszałem.
Nie.
Jesteś tu? Cisza.
A klucz od samochodu wzięliście w razie, gdyby był w garażu?
Chyba nikt nie wziął.
Kierownik jest w piwnicy.
Wziąłem klucze od samochodu.
Kierownik jest w piwnicy, panowie. Albo kierowniczka, nie wiem, nie zwróciłem uwagi kto to.
Kierownik budowy?
Sandra.
Ja tym bardziej.
Sandra, to ona.
Idę.
Zapalę jej światło, żeby się nie czuła samotna. Aparat od razu wyrzucam.
Jesteś tu?
Idę po resztę sprzętu. Tu świeci światło. Ktoś, widzę, bardzo inteligentny zapalił światło w salonie.
Jesteś tu?
Ja.
Dobra, to mniej inteligentny.
Ale to nic nie wykrywa, ty.
No może nie odpowiada na Spirit Boxa, zobacz na termometrze.
Ale inaczej, nie wykryto, w sensie wyświetlać się, że nic nie wykryto, czy nie?
Ta. Nic nie wykryto i chuj.
No to nie odpowiada, czyli ma nas gdzieś, nie lubi dobrze rozmawiać z ludźmi.
Albo może to być Spirit. Nieczysty, nieczysty, żeby nie było.
To tam jeszcze jest do wzięcia.
Dużo.
Kamerę kogoś.
Kurcyfiksy.
Krucyfiks.
A jaki to jest poziom?
Średni. Jeszcze mamy 15 sekund.
A. No to jakbym wiedział, to od początku sprintował.
No to mówiłem, biegamy, biegamy.
Nie słyszałem.
Bo ty mnie nie słuchasz standardowo.
Dajcie sobie poradzie.
Za daleko.
Za daleko jesteśmy.
Ja już jestem u siebie, nie u Arka.
Where are you? Where are you? Where are you?
Witam. Nie odzywa się.
Mikrofon mi nie działa, jest mroźna temperatura. Where are you? Where are you?
No ja ciebie słyszę dobrze. Nie może problemu.
Where are you?
Jesteś tu?
Where are you?
Blisko.
O, przez stół gdzieś przeszedł.
Spirit box.
Nie wiem, mi nie działa. Niestety, mikrofon mi nie działa.
Działa ci. Działa ci, bo cię słyszałem.
Wraith Mara Demon.
Ale na tych urządzonkach mi nie działa.
Wraith Mara Demon. Wraitha możemy chyba wykluczyć, bo przeszła przez sól, co nie powinno przy Wraithie być.
A to Wright też przeszedł przez sól w poprzedniej sprawie.
Nie przeszedł.
No to jest dziwne.
Przeszedł.
Znaczy w sumie może przejść przez sól, ale dziwna reakcja jest, nie wiem.
Dobra, cisza.
Nie ma reakcji właśnie, bo jak przejdzie przez sól, to wtedy...
Mroźna temperatura i spirit box.
Dokładnie. Arbuz nie widzę.
Where are you?
O, poruszyła się książeczka czy coś obok Arka na lewo.
Jest EMF piątka.
Ale...
Znaczy trójka, przepraszam, trójka, trójka, trójka.
No, no to...
Kur.
A zobacz pismo ducha.
Nie ma.
Bawi się tym, bawi się. O, zrzucił młotek.
Może być poltergeist.
Rzucił młotek. Nie, bo to jest Wraith Mara Demon.
Czekaj, bo mamy mroźne temperatury i spirit box, nie?
No i spirit box. Dobra.
Wraith Mara Demon.
Wraith Mara Demon.
Wypadł stąd.
To trzeba sprawdzić odciski.
Idziesz. Idziesz.
No czekaj, ja czytam.
On zawsze czyta, on się boi wejść gdziekolwiek.
O, to, o, EMF wyskoczył, dobra, nieważne.
Sandra Williams.
Nie interesuje mnie Sandra. Interesuje mnie zrobienie tej sprawy, bo czeka nas kolejna, a mnie mikrofon nie działa. Przy kolejnym odcinku będę musiał wyjść i wejść jeszcze raz. Żeby teraz tego nie robić.
Kość była? Nie było kości, nie?
Także następna sprawa też będę bez mikrofonu.
O! Pismo ducha. Dziękuję.
O, to czyli demon.
Daj, daj, daj.
Fajnie. To demon. Mało aktywny demon.
A właśnie, kostki nigdzie nie znaleźliśmy.
Właśnie nic, żadnych zdjęć nie mamy.
Ty, gdzie ja mam aparat w ogóle?
Wróciliśmy. To było szybkie, bo czyli mamy demona.
Dobra, to idziemy do następnej sprawy, bo to jest małe, chyba że gdzieś kość się jeszcze znajdzie.
Ja nie wiem.
Ale coś mało aktywny ten dom.
No strasznie.
Dziwna sytuacja.
Arku, jesteś sam.
Może znudziło go życie. <laughs>
Arek, uchwyć zdjęcie ducha.
Nie, to jest szybka sprawa.
To wracaj.
No to wracam, tylko kostki szukam na wszelki wypadek.
No, zaraz będzie atak i będzie po arku.
Ale zdjęcie zrobiliście książeczki?
Nie.
Ja nie miałem aparatu.
Nawet zdjęcia książeczki nie zrobiliście.
Nikt nie zrobił.
Dobra, no to mamy demona. Nie lubię na tym małym domku grać, także koniec sprawy. Jest tylko rozwikłana.
Tylko na noc. Żeby i odświeżyły się. <laughs> Ale będzie nieśmieszne, jak się okaże, że to nie demon, ale wszystkie dowody mamy. To...
Znaczy ja jeszcze zobaczę, czy mi mikrofon działa teraz w ustawieniach. No nie wiem, czy mi nie wyłapało.
No.
Demon, <laughs> ale dużo tu, ale dużo pieniążków.
Opuść pokój. Opcje. Dźwięk, test. Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Nie, mikrofon mi nie działa. Chwilowa pauza, zaraz wracamy. Witam, wróciliśmy.
Tak właśnie.
Teraz zobaczymy, czy działa. Give us a sign. Słyszeliśmy cię, ale czy teraz znowu nie zepsuję, bo chcę zobaczyć, nagrywa dźwięk. To jeszcze raz. Dźwięk, test. Give us a sign. Give us a sign. No i nic. Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Nie no, jeszcze raz pauza. Wróciliśmy jeszcze raz. Już drugi. Give us a sign.
To dołem
Zaraz będzie trzeci.
I jest. I teraz mi proszę podajcie koda.
841.
Już, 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 jeszcze raz.
8.
841.
Jeden niech mówi.
1.
841.
No.
492.
No.
No.
Ale nie ma was.
Ale gdzie jesteś?
Zapalniczka, krucyfiksa dodaliście, spirit box, sól, kadzidło, statyw, mocna latarka, termometr. No ja tak na biedaka jak zwykle idę.
O, start.
Poziom trudności?
Średni poziom farmy.
Znowu?
Średni.
No to będą średnie.
Ale to farma.
Dawać kluczyka, dawać kluczyka, dawać kluczyka.
Do kitu z tym, że trudność,
Give me a key. Dziękuję.
poziom trudności się da. A raczej nie można zmienić.
To nie można. Ty, to jest farma.
Poziom trudności.
I to ta duża.
A nie wiem.
Nie, to mała.
Nie, ta duża.
<clears throat>
O! Odpowiada każdemu. Kenneth Jackson, Sól, czujnik ruchu, duch.
To ja sprawdzam dół, bo ja na strych nie idę.
Jezu.
Tak każdemu odpowiada. Najlepiej trzymać się w grupie.
Nie no, szybciej możemy znaleźć ta
Ale to nie ma znaczenia, bo szybciej się wtedy znajdzie. Tu nie chodzi o to, że w grupie.
Ja zaraz znajdę.
górę.
Jesteś tu? Jesteś tu?
Nie, to jest ten normalny.
To jest mały.
Ale to jest ten.
Chyba są trzy rodzaje tych domków na pewno.
Jesteś tu?
Co trzy rodzaje czego?
Cicho.
Czy dwa.
Jesteś tu?
Wy dół sprawdzacie?
Jesteś tu?
Mówiłem, żebyś szedł na górę.
Jesteś tu?
Czy ten młody poszłeś na górę?
Ja jest. Ja poszedłem na górę.
Jesteś tu?
Bezpieczniki.
O, dobra, o. Korytarz u góry.
Mówisz, czyli na dole też.
Korytarz u góry. A nie wiem, czy później nie będzie minusowej.
Jest kość.
A nie wiem, czy nie będzie minusowej później.
OG nie ma. Przynajmniej na dole nie ma.
Jesteś tu?
Jeszcze 28 sekund.
Jesteś tu?
A, bo my możemy biegać, a ja się zastanawiam.
Jesteś tu? Cisza.
A korytarz na górze mówisz?
A.
Jesteś tu? Spirit box cisza.
On światło zapalił. Coś.
To ja zapaliłem. Nie ma nic na korytarzu. A jest. No, będzie minus, jak nic. Jest minus. Minus 0,4.
Jesteś tu?
Dobra, aparat wyrzucam, idę po sprzęt.
Aro, jesteś sam.
Jesteś tu?
A każdemu odpowiada, czy pojedynczo?
Jesteś tu?
Każdemu.
Jesteś tu?
Dobra, biorę to i to.
Spirit box odpada.
Albo nie. Ja krucyfiksa nie biorę. Biorę to. To się bardziej To?
Aktywność wzrosła. Aktywność wzrosła jeden poziom. Mówię.
Albo Pumbusiowi znowu mikrofon nie działa.
Spirit działa, przed chwilą go sprawdzałem.
O, tu jeden.
Zapytajcie się wy, tam zostawiłem tego. Buchaja. Sól wzięliście, tak?
Jakieś nierówne podłogi mają.
Nie wiem. No.
Czujnik ruchu przez...
Where are you? Are you here? Can you yourself?
Mało aktywność.
Yourself?
Co?
Can you see yourself?
Ty chyba show.
No, can you show yourself? No. Ja już śpię, już myślę o wyjeździe jutrzejszym. Jest 1 luty w razie czego, no. Drugiego wyjeżdżam.
Czemu nie wziąłeś tego aparatu ze sobą? W sensie na ziemi tutaj leży.
Bo wziąłem inne rzeczy. Ja chyba sam już nie wiem, co mówię, ja nie wiem.
Mamy tylko mrożone temperatury, tak?
No.
A.
W sumie nic już do wzięcia chyba nie ma. A orby można ewentualnie zobaczyć. Zobaczyć.
Ja już nie wiem, co mówię, ja pierdzielę.
Czwarty poziom aktywności.
Za pomocą czujnika ruchu.
Mhm.
No, przez sól przeszedł gdzieś.
Orbów nigdzie nie widać.
Wszyscy przyszli, żeby zobaczyć.
Tak, na telewizję.
Czujnik ruchu ktoś rozstawił?
Jak nie ma.
Aha, nikt nie dodał.
Nikt nie dodał, aha.
A, przecież Pumbuś padł.
Przecież ja padłem.
Dobra, weźcie kebaba. No to już jednego czujnika nie ma.
A, wziął.
Znaczy jednego zadania nie ma.
No. To zostało zdjęcie ewentualnie ducha.
Życie.
Życie, życie jest nowe.
Where are you? Nic nie wykryto.
Nic nie mamy praktycznie.
Ty, pchnął zeszytem.
Gdzie to ja?
Ja go
Bo chciał napisać, że mu przeszkodziliśmy.
Gdzieś przez sól przeszedł.
Gdzie daliście czujnik ruchu?
Nie ma czujnika
Nie ma.
A, dobra, kurde, no.
ruchu.
Where are you? Show yourself.
KNF. KNF nie.
Give us a...
O, Halo? <laughs> Kenneth Williams? Chyba?
Odciski palców mi złapało.
A, no to fajnie, mamy odciski palców.
Na telefonie mogą być. Zaraz zobaczę. Ale nie ma.
To odciski palców. Brave Banshee.
A! Na szybie są odciski palców.
A, Brave Banshee. <laughs> Boże, jak się przestraszyłem tego telefonu, nie?
Dał nam znak. Wraith i Banshee. Potrzebujemy Spirit Boxa do Banshee. Potrzebujemy
IMF.
Ale co było jeszcze?
IMF.
Bo ja wiem o odciskach palców i co jeszcze?
Mroźne temperatury.
Oj,
Aha, no tak.
Gdzie jest IMF?
Dobra, nieważne. Nie było pytania.
przestraszyłem dźwięku telefonu, ja pik. Ja mówię Kenneth Williams.
O! Jest IMF piąteczka.
A, czyli Banshee.
I pewnie się znowu ujebała mnie. Pierdolona.
Nie, tym razem chyba na Arka, skoro jest sam A ten.
Show yourself.
O Jezu.
Gdzie wy jesteście?
Dobra. Idziemy polować zajęcie.
Znowu mnie zostawiliście?
No Norbert.
Właśnie, kto ma aparat?
Norbert już idzie z aparatem.
O, wywaliła bezpieczniki.
A gdzie one są?
Nie wiem, gdzie się widziałem, ale już nie pamiętam gdzie.
Gdzie jest koszmar? Czemu są?
Kurwa, nie wiem, gdzie one są.
Zobacz, jaką tutaj mapę.
Jak wchodzisz wejściem głównym,
Ale na co nam bezpieczniki do Banshee?
No.
Banshee.
Żeby mieć jasno.
Banshee jest urodzonym łowcą i zaatakuje wszystko, co stanie na jego drodze. Wiemy, że tropi tylko jedną ofiarę aż do momentu, gdy ją zabije.
Tak.
Wyjątkowe moce Banshee skupia się tylko na jednej osobie. Słabość lękiem Banshee jest krucyfiks i będzie mniej agresywna w jego obecności. Tylko że taka kwestia, że jak ja tam sam byłem i patrzyłem w zeszyt, to na mnie nawet nie spojrzała. Także się uwzięła się prawdopodobnie na któregoś z was.
to dlatego mówię, że na mnie na bank.
<laughs> Aha, tu wejście.
Bo ja sam chodziłem i sam zapierdalałem z tym, ze Spirit Boxem.
Dobra pany, bo to już jest trzecie nagranie, możemy skończyć bez tego ducha.
Trzecie?
No trzecie, znaczy, no bo przecież dwa pierwsze się spaliły, nie? Bo dźwięku nie nagrywało.
A, no. A, bo zepsułeś.
La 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 no no no.
Bumshi.
Banshee.
Dobra. <laughs> Dzięki za oglądanie. Sorry za poprzednie dwa odcinki, jakie... Nie wiem, czy je wrzucać, czy nie. Jako wrzucę, to ja wrzucę jako playlistę uszkodzone nagrania. Może coś takiego stworzę. Coś, co nie wyszło, ale będzie. To jako dodatkowe odcinki będą, tylko że tam będzie słychać tylko mnie, dźwięku z gry, ani nic nie będzie. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i na razie.
Noro.